Przepisy w tym zakresie nam jasno i wprost wskazują, że od umowy, której przedmiotem jest sprzedaż treści cyfrowej, konsument nie może odstąpić.
Produkty cyfrowe zyskują na popularności i nie ma co się dziwić. Dostęp do nich jest praktycznie nieograniczony i stały się alternatywą dla produktów namacalnych. W naszym materiale będziemy poruszać kwestie prawne związane ze sprzedażą produktów cyfrowych. Będziemy rozmawiać także na temat regulaminu takiej sprzedaży i jego najważniejszych elementów. A w rozmowie na temat produktów cyfrowych gościmy naszą stałą ekspertkę, autorkę tekstów prawnych na blogu ifirma kropka p l, Adę Glapiak.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, czym jest w ogóle definicja treści cyfrowej.
Treść cyfrowa to nic innego jak treść, która jest wytworzona i dostarczona właśnie w formie cyfrowej. Zazwyczaj ma ona postać niematerialną, może być powielana, kopiowana na przeróżnych nośnikach i zazwyczaj z takiej treści może korzystać potencjalnie nieograniczona ilość osób. Przykładem takiej treści cyfrowej mogą być e-booki, mogą być programy komputerowe, muzyka, e, teksty napisane e, na komputerze w wersji e, elektronicznej i szereg innych produktów, które właśnie mają charakter cyfrowy.
Czyli nie przejmujemy się ilością kopii, bo jest ona nieograniczona, tak, ale za to na pewno musimy przejąć się stworzeniem regulaminu.
Dokładnie tak. Jeśli chodzi o regulamin, to musimy pamiętać o podstawach prawnych. Nie ma jednego e, aktu prawnego, który by nam regulował kwestię związaną z regulaminem, dlatego musimy się odnieść do szeregu pośrednich e, aktów prawnych, które taką wzmiankę o regulaminach będą zawierać. I wśród takich aktów możemy wymienić ustawę o prawach konsumenta, e, ustawę o ochronie konkurencji konsumentów, ustawę o świadczeniu usług drogą elektroniczną i także o e, takie, takie kwestie związane z regulaminem, z jego sporządzeniem znajdziemy w różnych aktach unijnych.
A czy mogłabyś wymienić obowiązkowe elementy takiego regulaminu?
Oczywiście, ale zanim do tego dojdę, to tylko chciałabym zauważyć, że elementy typowe dla regulaminu sklepu internetowego będą takie same, czyli tożsame jak dla naszego regulaminu w zakresie treści cyfrowych. Tutaj nie będzie żadnych odstępstw, dlatego elementami takimi najważniejszymi, które muszą się znaleźć w naszym regulaminie, to będą przede wszystkim dane identyfikujące przedsiębiorcę, Charakterystyka oferty, czyli produktów lub treści cyfrowych oferowanych przez przedsiębiorcę, charakterystyka warunków świadczenia usług drogą elektroniczną, w tym właśnie wymagania techniczne niezbędne do współpracy z systemem teleinformatycznym, warunki zawarcia umowy sprzedaży, a także warunki jej rozwiązania, procedura składania reklamacji i dokonywania zwrotów, RODO, cena produktu, a także określenie sposobu i terminu płatności, wskazanie sposobów i kosztów dostawy sprzedawanego produktu lub treści cyfrowej, a także postanowienia końcowe dotyczące możliwości pozasądowego rozwiązywania sporów. Co ważniejsze, obligatoryjnym elementem naszego regulaminu dotyczącego sprzedaży treści cyfrowej jest umowa o sprzedaży właśnie takiej treści cyfrowej. Ona musi się znaleźć chociażby jako załącznik do tego regulaminu.
I czy od takiej umowy możemy odstąpić?
I tutaj nie ma zastosowania jakby ogólna zasada umożliwiająca odstąpienie nam od umowy. Dlaczego? Przepisy w tym zakresie nam jasno i wprost wskazują, że od umowy, której przedmiotem jest sprzedaż treści cyfrowej, konsument nie może odstąpić. Nie może odstąpić dlatego, że niejako przepisy zapewniają ochronę naszemu przedsiębiorcy przed na przykład sytuacją, gdy dojdzie do sprzedaży takiej treści cyfrowej. Nasz konsument sobie ten, ten produkt, tą treść cyfrową wykorzysta, na przykład obejrzy dany film, dokona jego powielenia, skopiowania, a następnie wystąpiłby z roszczeniem o odstąpienie od umowy i zwrot pieniędzy. W takim przypadku nasz przedsiębiorca byłby stratny, dlatego w momencie, kiedy umowa jest e, zawiązywana, e, podejmowana na odległość, czyli poza lokalem przedsiębiorca, e, przedsiębiorstwa, do tego, e, gdy nasz przedsiębiorca poinformuje naszego konsumenta o tym, że umowa i prawo odstąpienia od tej umowy mu nie przysługuje, a nasz konsument wyrazi zgodę na rozpoczęcie świadczenia takiej usługi jeszcze przed e, e, możliwością skorzystania z odstąpienia od umowy, no to wtedy wszystkie przesłanki mamy spełnione do tego, że to prawo nam nie przysługuje. Co jeszcze e, wskażę, to jedną z tych przesłanek, o których mówiłam wcześniej, musi być to, że treść cyfrowa nie może być e, utrwalona na nośniku.
I tak tytułem podsumowania. Czy przedsiębiorca, który prowadzi sprzedaż tych produktów cyfrowych, ma na siebie nałożone jeszcze jakieś dodatkowe obowiązki informacyjne?
E, tak, ponieważ jak już dojdzie do zawarcia takiej umowy, oczywiście poza lokalem przedsiębiorstwa, czyli na odległość, to nasz przedsiębiorca, sprzedawca powinien nas jako konsumentów poinformować o funkcjonalności treści cyfrowej, o technicznych środkach jej ochrony, a także na przykład o takich kwestiach związanych z tym, czy dane oprogramowanie, czy dany system będzie kompatybilny z naszą treścią cyfrową. I co jeszcze najważniejsze, a o czym nie powiedziałam, to konsument nie ponosi żadnych kosztów związanych z dostawą, dostarczeniem treści cyfrowej nieutrwalonej na nośniku.
Czyli naprawdę dużo rzeczy jest do zapamiętania.
Tak, tak, tak.
A jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat dostarczania treści cyfrowych, to dajcie znać w komentarzu. Subskrybujcie nasz kanał, gdzie znajdziecie więcej materiałów na temat handlu elektronicznego. Do zobaczenia.
Cześć.